Tuturu, cześć, witam wszystkich w nowym wideo. Jeśli jesteś nowy, zostaw suba, dodaję filmik codziennie. Dzisiaj na szybko <laughs> przeczytam wam post, który upubliczniła Amber Heard na swoim Instagramie. Jak to widzicie, nie śledzę jej. <laughs> Tutaj przeczytam wam po angielsku i spróbuję przetłumaczyć. After a great deal of deliberation, I have made a very difficult decision to settle the defamation case brought against me by my ex-husband in Virginia. W gruncie rzeczy już nie będzie się odwoływać od sprawy, którą przegrała. Tak. It's important for me to say that I never choose this. I tutaj później skomentuję. Nie, nigdy nie wybrałem po prostu tego. I defend my truth, po prostu broniłem swojej prawdy. So my life as I know it was destroyed. Więc broniłam prawdy i moje życie zostało zniszczone. The variation I have first on social media is attempted version of the ways in which women <laughs> are victimized when they came forward. Czyli po prostu na social mediach dostaje tyle hejtu, jak to właśnie przypomina, jak kobiety, które wychodzą na jaw po prostu, tak? Prawdziwe ofiary. Można to tak nazwać, bo ona nie jest prawdziwą ofiarą, bo tak po prostu <laughs> ława przysięgłych zadecydowała i też w to nie wierzę, że jest prawdziwą ofiarą. Forward, że po prostu te kobiety, które naprawdę są ofiarami, też dostają jakiś hejt, że po prostu się przyznają do tego, tak? Porównuje się do nich znowu. I finally have opportunity to emphasize myself for something I attempt to leave over 6 years ago on terms that I can agree to. I have made no admissions. This is not an act of conception. There are no restriction or gags with respect to my voice. No w gruncie rzeczy nie będzie się odwoływać. To nie jest żaden gag czy coś. Już zaczyna żyć nowym życiem, tak? Tutaj po prostu ja o tym nie zdecydowałem. Tutaj chciałem skomentować to, ok, od razu. It's important to say that I never choose this. No, you fucking choose this, ok? Nie, ty właśnie wybrałaś to. Bo ona upubliczniła tą całą rozprawę, ok? Ona powiadomiła paparazzi, jak po prostu paparazzi zeznał. I tutaj chciałem od razu zaznaczyć na początku. Ja jej nie wierzę w 100%. Natomiast zawsze jest ten 0,000000001% szans, że po prostu może w jakimś tam stopniu mówi prawdę, ok? Natomiast uważam, że wszystkie fakty i wszystkie jakieś zeznania świadczą o tym, że tak jak mówię, ona wezwała paparazzi, ona upubliczniła to po prostu zdjęcia. O, zobaczcie, jak mnie Johnny bije, wi, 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 wi.
Tak, ona fabrykowała, próbowała fabrykować te dowody, tak, na rozprawie. I ona to upubliczniła, tak jak mówię, do mediów, to jest ważne, tak, bo tutaj I never choose this. Nie, nie, nie. Ty to właśnie wybrałaś tą drogę, bo mogłaś to załatwić po cichu, nie rozumiem. Wziąć rozwód z Johnnym Deppem, mogłaś być gwiazdą w Aquamanie dwójce i być może i w trójce i nikt by o tym gównie nie wiedział po prostu, tak, co się działo za drzwiami. I tak jak mówię, tym bardziej, że ława przysięgłych ci nie uwierzyła i większość internetu ci nie wierzy, ja ci nie wierzę, nikt ci nie wierzy, oprócz tych idioteksów. Oh, I love you so much, you are my friend, we, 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 kocham cię bardzo, przyjacielu. Także rozumiecie, o co chodzi? To ona po prostu to upubliczniła do mediów, więc to ty tu wybrałaś. It's important to me to say I never choose this. No, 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 you choose this, okay? Even my truth, I'm going to save my life, I was destroyed. Tutaj się z nią zgodzę, że jej życie po prostu zostało zniszczone. Chociaż nie do końca, okej. Ona lepiej żyje niż ja i moi słuchacze na bank. I moi subskrybenci. Ma 5 milionów followersów na Instagramie, ok. Sprzedała chatę wartą milion dolarów. Ok, ona nie zginie. Tym bardziej z tego, co mi wiadomo, jeszcze ma chyba dziecko z Elonem Muskiem, tak? Z Rocketmanem. Więc ona nie zginie marnie, ok. Są ludzie, którzy naprawdę mają problemy, wiecie, życiowe, a nie jakieś takie głupoty. O, ja już nie zagram w dużym filmie, wi, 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 wi. Sama sobie zniszczyłaś karierę, okej. Więc Diversion tutaj się porównuje, że jaki hejt po prostu dostawała na social mediach, przypomina wersję jakby kobiety, które wychodzą właśnie naprzód, tak, prawdziwe ofiary dostają też hejt. Tutaj się znowu porównuje do prawdziwych ofiar i moim zdaniem to jest po prostu złe dla <laughs> prawdziwych ofiar, tak? Bo to po prostu, jakby to powiedzieć, stawia w złym świetle te prawdziwe ofiary i minimalizuje po prostu ich, że tak powiem, cierpienie, tak? Mając taką, tak jak mówię, zgodnie z prawem fałszywą ofiarę, tak? Przemocy domowej. To nie jest ofiara przemocy domowej. Tak jak mówię. I to ława przysięgłych zdecydowała. Nie ja. <laughs> Ja bym też tak zdecydował. Rozumiecie? Więc tutaj porównywanie się do prawdziwych ofiar i do tego, że hejt dostawała taki sam hejt, to nieprawda. To nieprawda. Bo uwierzcie mi, gdyby internet po prostu też widział, że dowody, które ona przedstawia i zeznania, które ona po prostu zeznaje, tak, składają się w kupę, To tak samo i ława przysięgłych, i nawet social media by była podzielona w tej materii. Natomiast uważam, że większość social mediów jest za Johnem Deppem. I słusznie, bo te jej zeznania i tej sprawy nie trzymały się w ogóle kupy. Tak jak mówię, gdyby ona przedstawiła, nie wiem, nagranie czy coś, zobaczcie, jak mnie Johnny bije tutaj, jak Johnny ją uderzył w ryj czy coś. Dobra, mamy dowód. Natomiast wszystkie nagrania wskazują na to, że ona jeszcze biła Johnny'ego Deppa, więc what the fuck? Co to ma być, że w social mediach prawdziwe ofiary, zamknij ryj, okej? Shut the fuck up. Więc tutaj chciałem wam przeczytać, jak mam być szczery, okej. Z tego, co mi wiadomo, też chciałem o tym wspomnieć. Później będę, jak mam być szczery, <laughs> powiem, co miałem na myśli. Z tego, co mi wiadomo, ona tam próbowała się odwoływać i tam miała jakieś rozprawy, jej prawnicy mieli rozprawy, zatrudniła innych prawników czy coś. Ja myślałem, że to po prostu jeszcze raz będzie ten cyrk. Natomiast się myliłem. Więc jak rozumiem, ona przegrywała te rozprawy i teraz nagle upubliczniła ten post, że hej, okej, już żyję swoim życiem, już nie mam zamiaru się odwoływać, zamierzam po prostu żyć swoim życiem, to nie jest gag, bla, bla, bla. Więc moim zdaniem właśnie najpierw próbowała się odwoływać, później po prostu przegrywała te rozprawy tam, żeby po prostu te zakulisowe rozprawy, tak? No i teraz po prostu już, dobra, przegrałam, przegrałam i już zaczynam żyć swoim życiem. Jak mam być szczery, tak jak mówię, to nie jest seryjny morderca, ok, Amber Heard. To jest fałszywa manipulantka, zakłamana, moim zdaniem chora psychicznie manipulantka, tak jak mówię, na czyjejś trunie mogłaby robić karierę i nie czułaby żadnej po prostu, jakby to powiedzieć, rozumiecie, o co chodzi, jest po prostu bezwzględna. Więc to nie jest seryjny morderca, ok? Tak jak mówię, jest milionerką, ma miliony followersów. Moim zdaniem ona będzie grała w low budget filmach, tak? Takich niskobudżetowych filmach. Być może będzie miała jakieś tam commercials, tak? Takie jakieś reklamy na Instagramie, jakichś kosmetyków, ciulstwa. Ona sobie da radę. I moim zdaniem to jest dobra wiadomość. Okej, żyj ze swoim życiem. Każdy popełnia błędy w swoim życiu. Natomiast moim zdaniem to jest taka osoba, która się nie nauczy na swoich błędach. <laughs> Ona po prostu, ona do końca swojego życia będzie myślała, że ona słusznie zrobiła. Chociaż tak w głębi duszy myślę, że ona wie, że zrobiła bebę. Natomiast będzie mówiła w mediach, że tak, byłam ofiarą i cały internet mnie hejtuje. Okej.
Tak jest. Więc tak jak mówię, jej moim zdaniem jakieś takie ten, ona będzie w porządku. Świetnie, że zaczyna żyć swoim życiem, że zaczyna, pójdzie po prostu forward, tak? Pójdzie do przodu, już nie będzie się odwoływać. Ma dziecko z Elonem Muskiem, <laughs> którego też kurwa nie trawię. Więc będzie miała kasę, będzie miała z czego żyć, tak jak mówię. To nie jest seryjny morderca, niech se żyje jak chce, niech już zostawi Johnny'ego w spokoju. Johnny żyje swoim życiem, ona żyje swoim życiem. I tak jak mówię, być może się nauczy po prostu czegoś z tej lekcji i właśnie z tej lekcji, <laughs> której jej życie dało i internet. Natomiast co ja chciałem wspomnieć? Wiecie, co jest śmieszne? Śmieszne jest to, że pomyślcie, jakby ona teraz była w relacji i naprawdę była, rozumiecie, bita czy coś, to myślę, że też większość ludzi teraz by jej też nie uwierzyła, bo hej, pierwszy raz kłamałaś, teraz mamy ci uwierzyć? Rozumiecie, o co chodzi? Także to jest trochę takie zabawne. Natomiast co ja chcę powiedzieć? Moim zdaniem ona znajdzie jakiegoś simpa, który będzie jej fundować z kasą, okay? Który będzie z nią, wychowa razem tego dziecko, Elon będzie płacił alimenty, na to dziecko płaci, będzie grała w low budget filmach i tak będzie jej życie się układało. Tak jak mówię, cieszę się bardzo, że już zostawi Johnny'ego w spokoju. Ta historia już jest zamknięta. Zajebiście, żyj swoim życiem. Próbowałaś zniszczyć gościa i zniszczyłaś gościa za cenę, kurwa, nie wiem, kariery i zagrania, kurwa, większych ról, żeby dowartościować swoje zjebane ego. Natomiast internet nie zapomina, ludzie nie zapominają i nagrania oraz rozprawy oraz no, cała ta otoczka po prostu ujawniła, jaką osobą jest Amber Heard. Natomiast tak jak mówię, zawsze się znajdą jacyś ludzie, którzy po prostu, tak jak widzicie, obserwują czy lajkują. I love you so much, you are my friend, bi, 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 bi. Także ona nie zginie marnie. Natomiast się cieszę. Chciałem wam tutaj przeczytać i zakomunikować, tak, co upubliczniła, że okej, już się nie będzie odwoływać, zaczyna żyć swoim życiem. Świetnie, kurwa, żyj swoim życiem. I tyle. Dzięki za uwagę. Słyszymy się jutro. Zaczynam pieprzyć od rzeczy. Na razie, hej.